Witam w prezentacji i montażu 62 numeru Stara 266 od Hachette. W tym numerze otrzymujemy pakiet resorów piórowych, dolny, środkowy i górny resor piórowy, sworznie stalowe i śrubki.
W tym numerze otrzymaliśmy i zmontowaliśmy części prawego resoru piórowego. Po montażu części 62 numerów mamy zmontowane górną i boczne części karoserii z reflektorami, światłami, diodami, dolną kratkę chłodnicy, przednią część z grillem i logo Stara, przedni zderzak, łańcuch z hakiem, dwa uchwyty, silnik, skrzynkę rozdzielczą, tester, przednią belkę poprzeczną z zbiornikiem wody, przedni resor piórowy, Silnik, tylną i część przedniej ramy z zawieszeniem, trzy mosty napędowe z 6 kołami, wałami napędowymi, wciągarkę z liną, silnikiem, tylny zderzak ze światłami, tablicą, hakiem, kierownicę i oponę koła zapasowego. Numer 62. Na drugiej stronie mamy loga kolekcji, informacje od wydawcy i spis treści. Na trzeciej stronie mamy pokazane części i ich opis, ważne wskazówki, instrukcję montażu i pokazane resory po montażu. Star, Presco, typ 1142 CF SMW22. W latach 90. XX wieku Polska przechodziła gwałtowną transformację gospodarczą. Zakłady w Starachowicach znalazły się w trudnej sytuacji finansowej, próbując dostosować się do nowych realiów. Zamówień nie brakowało, dlatego oferowano szeroką paletę pojazdów i podwozi przeznaczonych do zabudów specjalnych. Podwozia z fabryki w Starachowicach mogły być zabudowane przez prywatnych właścicieli. Jedno z takich podwozi wraz z nadwoziem samowyładowczym do przewozu kontenerów trafiło na badania do ITS na początku 1996 roku. Była to odmiana Stara 1142 CF. Badania w ITS. W styczniu 1996 roku w Zakładzie Homologacji i Badań Pojazdów ITS przeprowadzono badanie homologacyjne samochodu ciężarowego specjalizowanego samowyładowczego do przewozu kontenerów marki Star Presco typ 1142 CF SMW22. Pracę wykonano dla Wytwórni Urządzeń Komunalnych Presco we Wrocławiu. Zgodnie z zamówieniem z 4 grudnia 1995 roku firma Presco istnieje do dziś. Cel i podstawa badań. W ITS zlecenie to otrzymało numer 1267 ZBH 96. Sprawozdanie końcowe z badań powielono w 8 egzemplarzach, z czego poza ITS jeden egzemplarz trafił do Departamentu Ruchu Drogowego Ministerstwa Transportu i Gospodarki Morskiej, a 3 egzemplarze do Wytwórni Urządzeń Komunalnych Presco z Wrocławia. Pozostałe egzemplarze sprawozdania końcowego z badań trafiły do zakładów ZBH oraz Biblioteki i Archiwum ITS. Podwozie pojazdu zostało wyprodukowane przez zakłady Starachowickie SA, a zabudowa przez firmę Presco. Badania homologacyjne miały na celu sprawdzenie zgodności cech pojazdów z danymi producenta oraz Wymaganiami obowiązujących przepisów. Podstawę obowiązku przeprowadzenia badań stanowiło rozporządzenie Ministra Transportu i Gospodarki Morskiej z dnia 1 lutego 1993 roku. Dziennik Ustaw nr 2193, pozycja 91. Wraz ze zmianami z dnia 18 października 1994, Dziennik Ustaw nr 116/94, pozycja 557. Mamy zdjęcie Stara Presco typ 1142CF SMW22 badanego w Instytucie Transportu Samochodowego w Warszawie w 1996 roku. Mamy zdjęcie informacji, że wystające części zewnętrzne pojazdu w części dotyczącej zabudowy miały zaokrąglone kształty i nie wystawały poza obrys boczny pojazdu. Mamy zdjęcie informacji, że wymiary wewnętrzne i właściwości ergonomiczne budowanego pojazdu nie budziły zastrzeżeń, samochód nie był wyposażony w urządzenie sprzęgające. Nadwozie komunalne. Wytwórnia urządzeń komunalnych Presco powstała we Wrocławiu w 1957 roku. Przez 50 lat przedsiębiorstwo było znanym i cenionym producentem pojazdów specjalizującym się w produkcji nadwozi śmieciarek bębnowych, zamiatarek oraz wciągników hakowych i bramowych służących do wywozu odpadów. W latach 90. produkowała również pojemniki i kontenery na odpady. Według powszechnie dostępnych informacji obecnie właścicielem marki Presco jest spółka Hevea, która stworzyła w jej ramach linię produktową komponentów hydrauliki siłowej z wykorzystaniem historycznego logotypu. Hevea kontynuuje także tradycję produkcji zabudów hakowych i bramowych Presco. Najnowszym elementem gamy produktów Presco jest innowacyjny zintegrowany system selektywnej zbiórki odpadów. Mamy tabelę z porównaniem danych zgłoszonych przez producenta z wynikami badań w ITS samochodu Star Presco. Mamy zdjęcie informacji, że konstrukcja tyłu uniemożliwiała wjechanie pod niego innego pojazdu. Mamy zdjęcie tabliczki znamionowej nadwozia, wnioski z badań. Na podstawie przeprowadzonej analizy dokumentacji technicznej i homologacyjnej oraz wykonanych badaniach wynikających z zabudowy stwierdzono, że oceniany samochód specjalizowany do przewozu kontenerów spełniał wymagania przepisów obowiązujących w Polsce. Na podstawie badań homologacyjnych stwierdzono, że samochód ciężarowy specjalizowany samowyładowczy do przewozu kontenerów marki Star Presco typ 1142CF SMW22 produkowany przez zakłady starachowickie Star podwozie oraz wytwórnię urządzeń komunalnych Presco we Wrocławiu nadwozie Był zgodny z opisem technicznym typu pojazdu podanym we wniosku o wydanie świadectwa homologacji i odpowiada warunkom technicznym, o których mowa w przepisach polskiego prawa, rozporządzenie Ministerstwa Transportu i Gospodarki Morskiej z dnia 1 lutego 1993 roku w sprawie warunków technicznych i badań pojazdów wraz ze zmianami z dnia 18 października 1994 roku. Tatra 138 NT z naczepą CN161. Mamy zdjęcie samochodu Tatra 138 NT z naczepą CN161 badanego w Instytucie Transportu Samochodowego na przełomie 1966 i 1967 roku, okolice Stadionu Dziesięciolecia w Warszawie. Mamy tabelę z zasadniczymi wymiarami zestawu ciągnika Tatra 138 NT i naczepy CN161. Manewrowość do przyjęcia. Zwrotność pojazdu była zadowalająca, a w każdym razie korzystniejsza od poprzednio badanego pojazdu Blumhardt. Wykorzystanie maksymalnej zwrotności mogło być jednak utrudnione ze względu na konstrukcję wózka jezdnego naczepy o dwóch osiach, nieprzystosowanego do wykonywania skrętów o małej średnicy. Z tego względu wartość najmniejszego wewnętrznego promienia zawracania określano ze stosunkowo małą dokładnością, co oczywiście nie pozostało bez wpływu na obliczoną szerokość skrętu. Mamy zdjęcie wykresu intensywności rozpędzania z przełączaniem biegów. Mamy tabelę z promieniami skrętu i zawracania zestawu ciągnika Tatra 138 NT i naczepy CN161. Mamy zdjęcie wykresu intensywności rozpędzania na czwartym i piątym biegu. Mamy tabelę z masami ciągnika Tatra 138 NT, naczepy CN161 i zestawu ciągnika z naczepą. Wnioski. Na podstawie analizy wyników przeprowadzonych badań pojazdu członowego do przewozu cementu luzem utworzonego z ciągnika siodłowego Tatra 137 NT i naczepy CN161 pod względem wymiarów zewnętrznych, mas, ciężarów osiowych i skuteczności hamowania pojazd spełniał aktualne obowiązujące wymagania kodeksu drogowego, zatem mógł być dopuszczony do eksploatacji na ogólnych zasadach. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli górna część amortyzatora przedniego P, łącznik tylny mocowania przedniego P, dolna część amortyzatora przedniego, wspornik zawieszenia pióra przedniego P, obudowa osi P przedniego zawieszenia, wkręt mocujący, klamra pióra, długi sworzeń montażowy, krótki sworzeń montażowy, sprężyna amortyzatora przedniego.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.